Siemano, tu mister Mac dwa tysiące jeden, ja jest, jest ze mną Strusiu Besek, który jest niedostępny przez jakieś pięć, no jakieś pięć minut będzie off, bo tam siedzi coś tam na, bez, bez Skype'a, ale gada ze mną ogólnie. Zagramy sobie teraz w Metka na serwerze Molten M T dwa.
A pytałeś się admina, czy pozwala?
Wal się. <laughs> O, leci Adma. Yy, idziemy teraz na H trzy.
Wejdzie ci na tego. Wejdzie ci na konto i zobaczymy.
Jest to też taka mini reklama serwera Molten M T dwa. Yy, w takim razie wchodzimy na moją postać.
Zapraszamy.
Możecie z nami grać yy, w, od godziny...
Strasik.
No właśnie, możecie z nami grać. Nazywam... Mój nick jest właśnie w tym miejscu. Whiter Aliens. A, a tamten ziomek, co ze mną gada, to Strusiu B C, inaczej w nick w tym strusiu kropka p l. O wal. Walcie się. Mister
Ej, pamiętasz tego, tą, tą kartkę, co ja rysowałem na Niemców?
X C.
Pamiętasz?
No.
Jest tak chorowa kartka.
<laughs> Dobra, siedem trzy level. Będę expił dzisiaj do osiem zero, bo mam świętego.
Ja dam siedem cztery.
No właśnie. I teraz tak o, chcecie pytanie. Czy chcecie, żebym nagrywał od nowa? To pierwsze. Czy drugie chcecie, żebym koksił w P V P od nowa?
Nie mówię.
Czy chcecie po prostu, czy mam grać w, po prostu od nowa, czy ten, bo tutaj powiem, że ja już mam nawet niezłe E Q. Chociaż to mi niepotrzebne. <laughs> Kocham z tym chodzić. X D. E Q mam na razie, to jest jedyna dobra rzecz, którą mam. Bo nie stać mnie na... Ma, zrobiłem świętego, miałem szpona, nie chciało mi się czekać. Więc mam najwyżej to i teraz mam obrażenia. Miałem dwa razy X-Luda, ja pierniczę. Yy, no i mam teraz tego.
Nie miałeś.
Miałem, miałem, przecież ty nie widziałeś, ale coś się zlagowało. Mam trzynaście broszurek. No i odcinki będą po dziesięć minut. I teraz jedziemy sobie ekspić. Ekspić, ekspić. Ekspić.
Zrobi, dokończyłem tego.
Hmm.
Robić y, zombie.
Co?
Skończyłem y, projektować zombie.
X D. No właśnie, mój kolega jest projekterem.
No. Jak chcecie, to mogę wam intra robić jakieś rzeczy.
Grafikiem.
To intro też umiem.
No to intro możesz mi zrobić.
Tak, tylko teraz te najgorsze lepsze chyba.
O.
Hmm. Czekaj, która budowa? Ty, trzydzieści druga?
Dobra, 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 dobra.
E, gruber.
Co?
trzydzieści druga była. Tak blisko jak ja! Tak blisko Tak blisko jak ja. La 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 la. La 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 la. Ha, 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 ha. Z W.
Nie, to nie są moje pasy, to są pasy kolegi. Sebo! Oddaj moje śmiercio! Sebo!
Już jestem.
Proszę, wejdź na chwilę na woje, na ten, na Moltena, bo potrzebuję śmiercio i fanga.
Nie.
Czemu?
No nie.
No to podaj pasy.
Nie.
Na Skype'ie napisz.
Nie.
Ja pierniczę. No to ziomek się teraz przestraszy na pewno.
Po co zaczynasz?
To on zaczął. Gdzie ten twój woj? Znaczy Sura.
Pewnie tylko za twój login.
No właśnie.
Login taki sam jest jak hasło.
Ale nie mam E Q. A, jeszcze jedno. Zara. B. E, no se, bo podaj pasy na Skype'ie, ja ci biję, tylko zabiorę.
Takie same jak login.
Takie same?
Tak.
Okej. Okay. E, to wiecie co, ja robię cięcie. Ze dwóch.